Teraz znajdujemy się w hali trzeciej. W hali trzeciej wystawione są kampery, czyli no, pojazdy użytkowe, znaczy z użytkowym tyłem, eee, dzięki którym, no nie wiem, możemy wyjechać sobie na wakacje chociażby z własnym pokojem w samochodzie i w tym momencie nie płacić za nocleg tak naprawdę. Także no, okazja dla tych, którzy planują coś takiego zakupić, żeby sobie obejrzeć no, różne standardy. A tutaj niespodzianka w hali z kamperami, bo Mercedes S L pięćdziesiąt pięć A M G Cabrio. Pokaźne, pokaźne koła, pokaźne felgi. No i środek również. Mamy najwyższej klasy auto. A tutaj mamy nawet wystawione, jak taka felga się prezentuje na zewnątrz. Teraz idziemy do hali trzy A, czyli hali, w której wystawia się jeden no, z głównych wystawców na targach Motor Show dwa tysiące czternaście, czyli Volkswagen i, i Volkswagen i wszystkie jakby podległe, podległe marki Volkswagenowi, czyli tak naprawdę Porsche, czyli Skoda, czyli Seat, czyli również Audi. Sporo aut, e, sporo nowości również. Niestety minusem tych targów jest to, w porównaniu na przykład do targów U S A, takich jak, nie wiem, Charlotte Motor Show, czy, czy innych targów, że do tych droższych samochodów niestety no, nie jesteśmy w stanie wsiąść. E, czyli nie zobaczymy, jak siedzi się chociażby w najdroższych modelach Porsche, czy, czy, czy w droższych modelach Audi, czy, czy w samochodach typu Maserati. No to już jest, to już jest inna półka cenowa zupełnie. E, Volkswagen no, pokazuje najwięcej, bo Volkswagen pokazuje e, auta wszystkich klas, tak naprawdę wszystkich klas, czyli od klasy kompaktowych, jakichś aut transportowych, pick-upów, e, wszystkie swoje modele, różne, różne wersje, chociażby Golfa, Volkswagen e, Up, sporo, Transporter, Ken, Caddy, jest naprawdę dużo tych aut. Tutaj strefa z Volkswagenem Golfem w wersji T S I, znaczy z silnikiem T S I, również w wersji G T I. A tutaj wersja sportowa Volkswagena, rajdowa, w środku oczywiście z klatką bezpieczeństwa. A tutaj bardzo fajny Golf również, jedna z nowszych wersji, czyli Golf R. Jednakże, jak zauważyliśmy tutaj, przechodząc po tych targach, to głównie modele, modele Volkswagena jakichkolwiek, jakiejkolwiek klasy nie różnią się specjalnie w środku, czyli w środku deska rozdzielcza, rozplanowanie wszystkich elementów pojazdu jest bardzo podobne, a, a różnią się karoserią i co jest Troszeczkę minusem tych samochodów to to, że na przykład w Golfie jest bardzo mało miejsca z przodu tak naprawdę dla, dla dużego osobnika, który mierzy metr dziewięćdziesiąt i, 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 i ma troszeczkę, troszeczkę masy w sobie, to niestety Golf jest za małym samochodem. Mamy również Garbusa. Dla mnie, porównując tutaj różne marki, e, chociażby właśnie Volkswagena do, do Seata, to zdecydowanie wykończenia w samochodach marki Seat są znacznie lepsze, to znaczy chodzi mi o jakość wykonania chociażby deski rozdzielczej. Porównując właśnie Volkswagena, powiedzmy jeszcze Skodę do, do nawet najtańszych modeli Seata, wykończenia właśnie, tak jak mówiłem, szczególnie deski rozdzielcze są na o wiele, na o wiele wyższym poziomie niż, niż w innych markach. Problem jest też w tym, że niestety większość samochodów jest po prostu zamknięta i nie możemy sobie wsiąść, nie możemy sobie obczaić w środku, jak to wygląda, bo jak wiemy, no przez szybę można gdziekolwiek obejrzeć samochód, a jednak kiedy wsiądziemy do niego, to jest zupełnie inne wrażenie. Leon Cupra i zwykły Leon, Ibiza Cupra, naprawdę sporo aut. Akurat ten chyba, ktoś siedzi w tym samochodzie, sobie tutaj obczaję, jak on wygląda w środku. Ten jest pewnie też zamknięty. Tak więc jak widzicie, nawet do seryjnych samochodów jest problem, żeby wsiąść i obczaić, a nie wspominając już o takich, które tutaj stoją, czyli na przykład Bentley albo Lamborghini. No do nich możemy je tylko zobaczyć i to jeszcze za taśmy. I strefa Skody. Skoda no również wystawia swoje główne modele. Chociaż nie, nie też naj, w najlepszych wersjach, niektóre są, niektóre są w słabszych wersjach, nie z pełnym wyposażeniem, chociażby czy z jakimiś tam innymi bajerami. E, oczywiście jest Superb, jest Fabia, jest Carlo, są Skoda typu Rapid, typu Yeti tam dalej, na jakimś fajnym standzie. A po mojej lewej teraz Audi. Oczywiście tym razem już typowo seryjne modele Audi, e, najnowsze roczniki. Skoda również pokazuje rodzinne, rodzinne rozwiązania, Skoda Roomster, chociażby czterodrzwiowe cabrio. No to już w ogóle jest niecodzienne. R S dwa tysiące to jest model. Eee, no. Wcześniej takiego nie wiedziałem, nie wiem, czy to jakoś niedawno miało premierę, czy nie, aczkolwiek aczkolwiek wygląda to dosyć śmiesznie, ta, ta Skoda R S dwa tysiące. Okej, i wracamy do początku. Początek to strefa Porsche i tak jak na samym początku mówiłem, no niestety specjalnej okazji na, na wejście do Porsche po prostu nie mamy. Widziałem, że tam niektórzy wsiadali na początku oczywiście z przedstawicielem Porsche, bo żeby nic nie dotknąć, żeby nic nie zepsuć. E, no też widać, jakie jest małe zaufanie do ludzi w Polsce, e, no że nie pozwala producent e, no, zwykłym szarym ludziom na wejście do takiego samochodu. E, oczywiście, no wiadomo, ze względu na cenę, tak? E, na cenę takich aut. Porsche Targa. Bardzo fajne rozwiązanie. E, oczywiście kabriolet.
O, tutaj, kiedy byliśmy wcześniej, było prezentowane oczywiście, jak ten tach, w jaki sposób on działa. Większość Porsche tutaj niestety w automacie. To jest dziewięćset jedenaście Turbo S w wersji Cabrio. No, już nie ma takiego klimatu jak stare dziewięćset jedenaście, to trzeba przyznać. No i Porsche Macan S, potem tam gdzieś jest jeszcze Cayena, do której można wsiąść. Yy, no do tych bardziej dostępnych dla zwykłych szarych ludzi samochodów można wsiąść, jak widać, do Porsche, ale, no ale już do tych droższych niestety nie wejdziemy. Tak prezentuje się ta strefa, strefa Volkswagena na targach Motor Show dwa tysiące czternaście w Poznaniu. Ja w kogoś wleciałem na koniec. Dzięki serdecznie za uwagę, na razie.